Nie znam lutnika, który by zrobił taki sam instrument. To jest po prostu niemożliwe. To jest kwestia dnia, samopoczucia, to jest kwestia patrzenia, to jest kwestia światła, to jest kwestia dysponowania określonym materiałem. Ja czasami podchodzę 5 razy i już mi się wydaje, że to już jest zrobione i następnego dnia przychodzę i no nie, no jeszcze trzeba poprawić. Wykonanie szyjki jest trudne i niektórzy mówią, że prawdziwego mistrza poznaje się po tym, jak jest wykonana szyjka. Patrząc na nią z przodu, z boku, z tyłu, no, wytrawne oko widzi brak konsekwencji w prowadzeniu linii i to jest naprawdę taka rzecz, na której się można wyżyć troszkę. Instrument ma w różnych miejscach różną grubość. W tym miejscu centralnym jest najgrubsza, ma 4,5 mm grubości. I tak schodzimy tak o dziesiąte milimetra, powiedzmy do 2,5 mm tutaj przy brzegach. Na etapie formowania grubości opukujemy instrument. Chodzi też o to, żeby jedna i druga połowa brzmiały podobnie, na tej samej wysokości. Nie? Najczęściej można zepsuć lakierem instrument, dlatego że my tworzymy lakiery sami. Dobry lakier to jest taki, który jest elastyczny, nie odpryskuje, ale też nie może być na tyle elastyczny, żeby się po prostu kleił. To trzeba w odpowiednich proporcjach połączyć i to jest wieczne obserwowanie i poprawianie. Podstawek to jest bardzo delikatna materia. To jest tutaj w formie takiej surowej, taki jaki kupujemy w sklepie. On powinien mieć odpowiednią grubość. Od strony strunociągu ma płaską powierzchnię, od strony podstrunnicy ma lekkie wybrzuszenie. Musi być tak uformowany, żeby muzyk grający nie zahaczał smyczkiem o sąsiednie struny.
Ale nie wspomniałem jeszcze o jednym elemencie, o duszy, która jest w środku w instrumencie. To jest taki, można powiedzieć, wałeczek, patyczek, który jest dopasowany tam do oczywiście układu sklepienia. Tą materią można w znacznym stopniu regulować dźwięk, wzmacniać, zmieniać barwę, wzmacniać dynamikę. Jeżeli instrument ma potencjał dźwiękowy, to duszą można naprawdę dużo w instrumencie zmienić. Skrzypce są taką materią, że nie sposób to fabrycznie zbudować. Na tym się głowili najwybitniejsi wirtuozi, współpracując z akustykami, fizykami. Przebadali przeróżne instrumenty mistrzów dawnych i próbowano to zastosować w fabrykach i mój nauczyciel zajmował się też lutnictwem. I on mi kiedyś tak właśnie zadał takie pytanie, no, a nie chciałbyś tak robić skrzypiec? I tam, ja mówię, no bardzo bym chciał, nie? No i w ten sposób znalazłem się w Zakopanem w Liceum Sztuk Plastycznych. Tam była sekcja budowy instrumentów. To jest właśnie to fajne w instrumentach, że instrument jest dziełem sztuki, przy pomocy którego wprawia się sztukę, prawda? I to jest piękne właśnie.